Gołym okiem widać efekty faulu na tobie w meczu z Bełchatowem. Powiedz mi, wyskakiwałeś do pojedynków główkowych. Nie boisz się? Nie, nie masz takiej blokady po tych twoich urazach, kontuzjach?
No nie, staram się nie myśleć o tym, wiadomo, to jest gra kontaktowa i no i mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. No, staram się grać tak jak wcześniej, walczyć i no jak na razie jest wszystko okej, no ale no, gdzieś tam dostałem przypadkowo ręką i jak widać gdzieś tutaj pod okiem małe limko, no ale jest wszystko dobrze.
Wyszedłeś od pierwszej minuty w tym podstawowym składzie. To był twój pierwszy mecz w tym sezonie rozegrany pełne dziewięćdziesiąt minut. Jest jakaś różnica między tym, czy wychodzisz z ławki, czy wychodzisz w pierwszym składzie?
Na pewno każdy kolejny mecz i, i to jak się wchodzi i gra w pierwszym, wiadomo, te, te mecze, które się wchodzi, to każdy się stara przekonać trenera, że, żeby grać w pierwszym składzie. No, jest różnica, wiadomo, więcej czasu na to, żeby strzelić bramkę czy zagrać dobry mecz i wiadomo, więcej wysiłku.
No, jak jesteśmy przy tych bramkach, w dwóch meczach strzeliłeś już trzy bramki, jeden nieuznany na spalonym, no ale to całkiem niezły wynik. Gonisz Iliana, powiedz mi, będziecie, macie taką swoją wewnętrzną rywalizację?
Nie, no raczej nie, no Ilianowi idzie, wiadomo. E, mi też jakoś e, idzie. E, cieszę się z tego przede wszystkim, że, że gram, że, że jestem z drużyną. No ale nie, nie jest to jakaś rywalizacja wewnętrzna, po prostu każdy musi coś dać od siebie, że, żeby to wszystko procentało, procentowało, że, żeby wygrywać te mecze.
A z czego wynika ta bardzo dobra dyspozycja całego zespołu Zagłębia Lubin, że wygrywacie już czwarty mecz z rzędu?
Nie wiem, może to jest jakaś mała tajemnica. No nie, no na pewno ten okres, który już przepracowaliśmy, ten zimowy, no i jakoś to procentuje teraz w tych wygranych i też dobrze wyglądaliśmy w sparingach. Miejmy nadzieję, że podtrzymamy tą pasę jak najdłużej.
Tego Wam życzę, a powiedz mi jeszcze, w sobotę gracie mecz z Lechią Gdańsk, w niedzielę święta. Jakie plany?
No jakie plany? No przede wszystkim w sobotę chcemy wygrać. No i na pewno rozjechać się do domu i spędzić te święta w gronie rodzinnym i odpocząć i myśleć o kolejnych meczach.
Wyjeżdżasz do siebie w swoje strony?
Tak, jadę do domu na święta.
Będzie duża impreza rodzinna?
No nie, no raczej spokojnie, no przede wszystkim odpoczynek.
Okej.